No i co, już, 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 już taki się uspokoili, bo poleciało z dziesięć ludzi?
<laughs> Morda, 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 japa, japa.
O, następny leci, następny leci, patrz, ta chwila.
Jaki down, lol.
O, drugi się odezwał.
Japa. Japa Gierus.
Bohater, chłopie.
Gierus japa.
Zamknij się, kurde, lamo jedna.
Japa.
Co pyskujesz, chłopie? Ogarnij się, dzieciaku jeden.
Nie ma lipy, ma japa, japa, nie?
Nie ma lipy, wypowiedzieć się nie może, lamus.
No idź stąd, idź stąd, jazda. Jazda. Mój kanał, nie?
Co jazda? Do kogo ty mówisz, chłopie?
Mój kanał.
Do mamusi se tak gadaj.
Ciebie pedale.
Do ciebie pedale, do ciebie pedale.
No, mój kanał. No idź, wal gnój.
Kurde, odezwać się nie umie.
<laughs>
Chłopie, nie ma kto ci pod ryju natrzyska, natrzaskać, chłopie. Jeszcze cieszy tą mordę.
Dobra, no to przyjadę do ciebie.
Ja pierniczę, jakie downy. I weź go kiknij, asasyn, ty możesz kikać, wywal ich tu wszystkich.
No wywal go właśnie, kurwa mnie, no, no tam.
Morda.
Ty też lecisz, Cross.
Morda.
<laughs>
Mnie tu nie kikać, mnie tu nikt nie może kikać.
Kurde, nudy mają. Zamknij się.
Morda.
Co morda, morda, bohater wielki, kurde.
Imta. Po pierwsze, mnie tu nikt nie może kikać, po drugie, Krosa też nikt nie może kikać, bo Kros też jest dębicy.
Morda, morda.
I po trzecie, masz w ryj.
Ty chłopie nie umiesz, kurde, się wysłowić nawet normalnie.
Zamknij japę.
Zamknij japę. Kurde, tyle co ty możesz. Zamknij japę.
Zamknij japę.
Zamknij japę. Drugi dupolista, chłopie, dupę mu będzie lizał.
Zamknij japę.
No jakie nudy macie, idźcie kurde się pobawić z lewą ręką.
Zamknij japę.
Zamknij japę.
<laughs>
Zamknij japę. Nobek jeden. Mówię ci, nie ma kto ci po ryju nastukać.
O. <laughs> O lol. <laughs> Zamknij japę.
Kurde, taki bohater, bo na T S-ie sobie gada. Bym cię spotkał, chłopie, to nie wiem, co bym ci zrobił. Drugi. Co to, kto, kto to jest w ogóle?
<laughs> Jaki no kick. Lol.
Ty, Merkur, chłopie, nawet nie masz po co wchodzić tu dzisiaj. Taki lam jakiś powbijał mnie na, na tego, na T S a, że kurde się gadać nie chce. Dzieciaki jedne. Cross, ty już leci dzisiaj, chłopie. Zobaczysz.
Jestem sam. Zamknij japę.
Nie wiem, czy cię tatusiek za dużo rucha, czy coś, bo jakoś kurde przymulony jesteś. Wysłowić się nie umie. Znowu wbił jakiś nowek.
No. Lol.
Zamknij się, chłopie, nie masz nudy mam.
Jaki debil.
Dziecko dwunastoletnie, chłopie.
W końcu spokój.
Podacie mi na misję? Hasło.
Papierus.
Jakie?
Papieros.
Weź to wyłącz, chłopie.
O, spoko. Gramy jakieś C W.
No ja bym mógł zagrać.
Hmm. Gra ktoś z nami.
To weź rób ruma, tu mogę przyjść, zaraz dojdę.
Czekaj, co wbiję na C F A. No dobra, to już będę wbijał.
No nareszcie ten noob poszedł, nareszcie. Jest. Daj, zaraz takiego gościa ściągnę, co się lubi, za, y, lubi mocno tyrać, nie? Nie, czekaj.
E, te dobra. Cross, gdzie grasz? Czy masz już może kogoś?
No na razie gram na Y mam staty trzynaście trzy.
Jaki U K? Sobie wbiję już prosto. Trzeci?
Jędrek, co ty masz za <laughs> awatar?
osiem trzy już.
Lol, coś by się stało? Z C F-em.
Jak coś ci się, coś ci się stało?
Hmm.
Albo coś ci stanęło.
Dobra, gramy jakby na pół ekranie.
K nie wzywaj Krosa, Kros jest spoko.
O, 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 jesteś, jesteś. Dobra.
Kurek.
Tylko wiesz, no to gramy C W. Tylko wiesz, u mnie w klanie jest tylko dwóch. Sorry.
No ale to będziemy na inny